W związku z objęciem spółek komandytowych podatkiem C I T, szereg przedsiębiorców zastanawia się, czy nie warto przekształcić ich spółki komandytowej w inną spółkę. Dzień dobry, nazywam się Mateusz Korus i jestem radcą prawnym. Z tego filmu dowiecie się, kiedy warto przekształcić spółkę komandytową w inną spółkę. W związku z objęciem spółek komandytowych podatkiem C I T znika podstawowa zachęta do prowadzenia biznesu w tej formie w Polsce. Zachętą tą było pojedyncze opodatkowanie zysków osiągniętych w spółce komandytowej, które obowiązywało do dwa tysiące dwudziestego roku. W przypadku spółek komandytowych z udziałem spółki z ograniczoną odpowiedzialnością jako komplementariuszem, efektywne opodatkowanie zysków wynosiło pomiędzy dziewiętnaście i pół a dwadzieścia jeden procent, w zależności od wielkości spółki i przyjętego modelu. Natomiast w przypadku spółek z ograniczoną odpowiedzialnością, w przypadku małych spółek to efektywne opodatkowanie było większe niż dwadzieścia siedem procent, natomiast w przypadku większych spółek przewyższało trzydzieści cztery procent. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku obie spółki są tak samo opodatkowane, to znaczy mała spółka komandytowa zapłaci takie same podatki jak mała spółka z ograniczoną odpowiedzialnością i to samo dotyczy dużej spółki komandytowej i dużej spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Wobec tej zmiany przedsiębiorcy mogą rozważyć tak naprawdę trzy drogi na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Pierwsza droga to nie podejmowanie żadnych działań w celu przekształcenia spółki komandytowej w inną spółkę. W tym modelu spółki mogą skupić się na lepszym uporządkowaniu biznesu, tak żeby można było skorzystać z innych, dostępnych już wcześniej zwolnień i ulg podatkowych, czyli przede wszystkim ulgi badawczo-rozwojowej, zwolnienia podatkowego w ramach Polskiej Strefy Inwestycyjnej, tak zwanego I P Box, czy planowanej ulgi na robotyzację. Zatem w tym modelu spółka komandytowa tak naprawdę musi przeanalizować swoje cele inwestycyjne i rozwojowe na co najmniej trzy lata. Jeżeli zidentyfikuje potencjał albo w zakresie nakładów na rozwój produktów i usług, albo nakładów na nowe inwestycje, tak jak budowa nowego zakładu, rozbudowa zakładu, zwiększenie zatrudnienia, doposażenie istniejącego zakładu, czy też zmiana sposobu produkcji, w takim wypadku spółki komandytowe będą mogły skorzystać z dostępnych ulg podatkowych. W drugim wariancie spółki komandytowe mogą rozważyć przekształcenie w spółkę jawną. Korzyścią z takiego rozwiązania jest to, że po przekształceniu powstała w wyniku przekształcenia spółka jawna znowu będzie podlegać pojedynczemu opodatkowaniu. Natomiast w tym modelu znika bardzo duża korzyść związana z prowadzeniem spółki komandytowej w modelu hybrydowym. W spółkach komandytowych w modelu hybrydowym cała odpowiedzialność za zobowiązania spółki leżała w gestii komplementariusza, którym była zazwyczaj odrębna spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, natomiast pozostali wspólnicy, osoby fizyczne, byli komandytariuszami, ich odpowiedzialność była ograniczona, a do tego ich zyski z udziału w spółce komandytowej były opodatkowane jednokrotnie. W przypadku spółki jawnej opodatkowanie będzie takie samo jak opodatkowanie komandytariuszy spółki komandytowej sprzed reformy, natomiast w spółce jawnej bezwzględnie wszyscy wspólnicy odpowiadają solidarnie całym swoim prywatnym majątkiem za zobowiązania spółki. Zatem ten model dostępny będzie raczej dla takich form biznesu, które nie są związane z jakimś szczególnym ryzykiem. Muszą być zazwyczaj takie biznesy, które ryzyka są dość łatwe do identyfikacji i nie mogą być zagrożeniem dla wspólników. Alternatywnie w tym modelu ta spółka jawna może pojawić się obok spółki komandytowej, czyli w ramach działań zostanie powołana grupa spółek, w której poszczególne działy biznesu, funkcje mogą być przyporządkowane różnym spółkom. I najprawdopodobniej objęcie spółek komandytowych doprowadzi do zwiększenia liczby grup spółek. Wspólnicy będą tworzyć dodatkowe spółki jawne i będą tworzyć grupę spółek. Natomiast przy takim rozwiązaniu należy zalecić wspólnikom bardzo dużą ostrożność. Nie mogą oni tworzyć rozwiązań fikcyjnych, które będą stworzone tylko i wyłącznie po to, aby ominąć podwójne opodatkowanie w spółce komandytowej. Zatem w przypadku decyzji na powoływanie grup spółek z udziałem spółek jawnych należy bardzo dobrze przeanalizować, czy jesteśmy w stanie znaleźć uzasadnienie prawne i podatkowe dla podjętych przez nas działań. W trzecim wariancie wspólnicy spółek komandytowych mogą rozważyć przekształcenie się w spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością. Po pierwsze, dzięki takiemu rozwiązaniu w modelu hybrydowym doprowadzą do uproszczenia struktury. Zamiast dwóch spółek, czyli spółki komandytowej i spółki z ograniczoną odpowiedzialnością jako komplementariuszem tej spółki komandytowej, po przekształceniu tak naprawdę można doprowadzić do sytuacji, w której cały biznes składa się tylko i wyłącznie z jednej spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Alternatywnie można również doprowadzić do połączenia spółki komandytowej z spółką z ograniczoną odpowiedzialnością. Generalnie od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dużą przewagą prowadzenia biznesu w Polsce w formie spółki z ograniczoną odpowiedzialnością będzie możliwość skorzystania z tak zwanego estońskiego C I T. No, model estońskiego C I T jest o tyle korzystny, że pozwala odsunąć opodatkowanie zysków dopiero na moment wypłaty ich wspólnikom. Oznacza to, że tak długo jak spółka nie wypłaca zysku swoim wspólnikom, spółka ani wspólnicy, ani spółka nie płacą podatku od zysków. Ponadto w ramach estońskiego C I T będzie istniała możliwość ograniczenia efektywnego opodatkowania. To znaczy łączne opodatkowanie po C I T i P I T będzie niższe niż w przypadku normalnego, tradycyjnego modelu opodatkowania tej spółki.
Co ciekawe, ustawodawca zdecydował się tylko na objęcie spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, tak zwanym estońskim C I T. Natomiast spółki komandytowe na razie nie będą miały takiej możliwości. Działanie takie nie jest do końca zrozumiałe. Można to poczytywać w kategoriach pewnej kary. Tak jak przed dwa tysiące dwudziestym pierwszym rokiem spółka komandytowa była znacząco korzystniejsza podatkowo niż spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, tak teraz ona staje się raczej mniej korzystna niż spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. W przypadku tego trzeciego wariantu, to jest przekształcenia spółki komandytowej w spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, wspólnicy nadal mo- będą mogli korzystać z ograniczenia ich odpowiedzialności osobistym majątkiem za zobowiązania spółki. Podsumowując, w związku z objęciem spółek komandytowych podatkiem C I T, spółki mogą rozważyć przekształcenie spółki komandytowej w inną formę prawną. Do dyspozycji tak naprawdę będą przede wszystkim dwie drogi. W ramach pierwszej drogi spółka komandytowa może być przekształcona w spółkę jawną. Tu wspólnicy ponownie wrócą do możliwości jednokrotnego opodatkowania zysków, czyli podatkowo wrócą do takiej samej sytuacji sprzed reformy. Natomiast muszą pamiętać oni o tym, że w wyniku przekształcenia w spółkę jawną będą odpowiadać całym swoim majątkiem za zobowiązania spółki. W ramach drugiej drogi wspólnicy mogą rozważyć przekształcenie w spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością. W przypadku takiego przekształcenia ich odpowiedzialność za zobowiązania spółki nadal pozostanie ograniczona. Równocześnie od strony podatków w spółce z ograniczoną odpowiedzialnością pojawi się możliwość skorzystania z tak zwanego estońskiego C I T. Wybór konkretnej drogi powinien zależeć od profilu działalności danej spółki, jej wielkości oraz stopnia ryzyka biznesowego. Przy biznesach bardziej przewidywalnych, o niższych ryzykach opłacalna może być forma prowadzenia działalności w formie spółki jawnej, natomiast przy biznesach bardziej złożonych, o dużym stopniu ryzyka, wydaje się, że korzystniejszą drogą będzie przekształcenie spółki komandytowej w spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością albo po prostu pozostawienie spółki komandytowej oraz poszukiwanie dalszych ulg i zwolnień podatkowych. Bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu.